Cześć, z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z serii Hashtag Sokół od Nowa, a dzisiaj po meczu z Granicą Kętrzyn i tak no, opóźnienie lekkie, no bo tak no, w sobotę no jakoś mi się nie chciało po prostu nagrywać odcinka, no w niedzielę też niezbyt, natomiast no teraz no w poniedziałek właśnie to sobie nagrywam, a pewnie wstawię we wtorek, bo taki leniwy jestem po prostu. No i co, no co do meczu, no to powiem tak, wygrana trzy zero, natomiast według mnie no to powinniśmy wygrać wyżej zdecydowanie, no bo patrząc na to, ile mieliśmy okazji w tym spotkaniu, no to naprawdę to mogło się skończyć no zdecydowanie większym wynikiem niż trzy zero. No ja myślę właśnie, że ten wynik trzy do zera, no to to jest praktycznie no najmniejszy wymiar kary dla drużyny z Kętrzyna, tak więc no tutaj, no mówię, powinniśmy ten mecz wygrać zdecydowanie wyżej, patrząc na ilość okazji, jaką sobie stworzyliśmy w tym spotkaniu. Natomiast no co, no możemy być po prostu zadowoleni z tego, że wygrywamy trzy do zera i ogólnie z przebiegu spotkania, bo naprawdę dobrze to wyglądało, tak ogólnie, jeżeli chodzi właśnie o naszą grę, bo Granica nie stwarzała sobie aż tak wielu okazji, żeby strzelić bramkę, no wiadomo, no parę okazji mieli, natomiast no nie mieli ich aż tak dużo, szczerze. No bo praktycznie no kilka po prostu okazji tak mieli, no a tak, no to nic praktycznie nie zagrażali zbytnio, tak więc no. Ale tak, no skład no to praktycznie się nie zmienił, no tylko ławka, no bo tutaj tak, no wrócił Oskar Wypych, no bo tydzień temu go nie było w Ełku. I oprócz tego jeszcze na ławce jako rezerwowy bramkarz Janek Licznerski zamiast Turczynowicziusa. Tak więc no, co do przebiegu spotkania, no to praktycznie od samego początku gdzieś naparzaliśmy na granicę, no bo już na samym początku meczu mieliśmy dwie naprawdę fajne okazje. Najpierw Kacper Nowicki, gdzie wybronił Mateusz Papiński, natomiast chwilę później Michał Kiełtyka miał naprawdę fajną okazję, żeby strzelić bramkę, natomiast no niestety trafił obok. No szkoda na pewno, że Kiełtik tego nie wykorzystał, bo naprawdę fajna to była okazja na bramkę. Natomiast no niestety bez gola, natomiast no już parę chwil później rzut karny dla nas właśnie faulowany Kacper Nowicki, tak więc drugi tydzień z rzędu Nowik faulowany i to on właśnie drugi tydzień z rzędu podszedł do karnego, no i go wykorzystał. Mateusz Papiński no wyczuł gdzieś intencje właśnie Kaspra, natomiast no nie obronił jego strzału, no i mieliśmy jeden do zera na naszą korzyść. No i co, no dosłownie tak gdzieś no, z kilka minut później to drugi gol, czyli gdzieś no błąd jednego z obrońców właśnie Granicy, no jakaś piłka po prostu się odbiła od właśnie piłkarza drużyny z Kętrzyna, a ta spadła pod nogi Nowickiego, a ten podał do Michała Kiełtyki, a Kiełti strzelił po prostu do bramki, no i mieliśmy dwa zero. Jeszcze przy okazji golkiper oczywiście e, drużyny z Kętrzyna e, miał w tej sytuacji piłkę no, na ręce, tak więc no tutaj też jest na pewno ciekawe, że no gdzieś ten strzał no, nie był aż tak zbytnio precyzyjny, że to nie poleciało od razu gdzieś tak wyżej, tylko gdzieś jeszcze po ręce poszła ta piłka, no na skrócie, w sensie na skrócie, no po prostu na wideo z bramek właśnie na Facebooku, no to nie było widać tego zbytnio szczerze, żeby tam Papliński dotykał tę piłkę. Natomiast na żywo ja właśnie to widziałem, że Papliński no dotknął. I tak no jeszcze w pierwszej połowie no to strzeliliśmy na trzy do zera, tak więc zamknęliśmy wynik spotkania. No i po raz drugi Michał Kiełtyka, natomiast po podaniu Piotrka Sikory, tak więc no tutaj do, dosyć ciekawe, że no asystę zalicza nasz golkiper, tak więc no to jest właśnie taki no fajny smaczek, można powiedzieć, po tym meczu, że właśnie Sikor zaliczył asystę, tak więc no ciekawe, no ja pierwszy raz w życiu tak na żywo na meczu widziałem, żeby bramkarz w ogóle zaliczył asystę, tak więc no to jest właśnie ciekawe, nie powiem, że właśnie Piotrek zalicza asystę, no takie niecodzienne dosyć właśnie. Tam zawodnicy Granicy gdzieś się pokupili, no nie trafili w ogóle w piłkę, no i tam Michał Kiełtyka po prostu ją wziął, pobiegł na bramkę, no i właśnie strzelił na trzy do zera, tak więc no wynik spotkania zamknięty już w pierwszej połowie, natomiast no, zdecydowanie więcej okazji mieliśmy, żeby strzelić tę bramkę, te bramki kolejne oczywiście, no bo tak no Michał Kiełtyka też miał jedną fajną naprawdę okazję, no praktycznie z kilku metrów trafił obok niestety. Oprócz tego też Kuba Pieczarka miał naprawdę fajną okazję, no bo tam z główki uderzał, też praktycznie z kilku metrów, natomiast no źle poszedł gdzieś na tę piłkę, no bo zamiast tak gdzieś z głowy właśnie ją tak pod siebie, to on poszedł pod nią właśnie Kuba w tamtej sytuacji, no i dlatego nie padł wtedy gol, no, no a piłka poszła wtedy nad bramką. Oprócz tego, no to tak, no w pierwszej połowie no to Granica też miała parę okazji, natomiast no niezbyt takich no groźnych, no natomiast musiał się przynajmniej raz wykazać Piotr Sikora właśnie w bramce. Druga połowa, no to już więcej okazji Granicy i to naprawdę takich fajnych, no bo tam w jednej sytuacji no to Sergiej Górow no praktycznie tak porobił naszą obronę, że prawie by wykończył to, no i miałby naprawdę fajną bramkę, no tak dobrze interweniował w tej sytuacji Piotr Sikora, tak więc no tutaj plus ogólnie za, dla Piotrka za ten mecz, no bo naprawdę parę okazji musiał wybronić, dodatkowo też asysta, no to na pewno to też duży plus właśnie u Piotrka za ten mecz. Oprócz tego, no to tak, no w drugiej połowie też mieliśmy parę okazji na bramkę oczywiście, natomiast no nie było, nie było one celne, no zazwyczaj. No między innymi tam mieliśmy poprzeczkę, tam i słupki jakieś, no no po prostu też były, były jakieś właśnie obok bramki, ale też parę razy inter-, interweniował właśnie golkiper drużyny gości. Natomiast no wynik praktycznie no nie zmienił się do końca. No i co, no wygrywamy trzy zero, no może to cieszyć właśnie, że wygrywamy, natomiast no rozmiar e, tej wygranej, no to myślę, że, tak, że taki minimalny, no bo patrząc na, ilo-, na ilość właśnie tych okazji, które mieliśmy w tym spotkaniu, no to zdecydowanie wyżej powinniśmy ten mecz wygrać. No i co, no jeszcze ja sobie patrzę tak kartki w ogóle, bo to, to też jest na pewno ważne, no ale na szczęście nikt nie będzie pauzować za dwa tygodnie w Lidzbarku, tak więc no no tak, no teraz przerwa w tym tygodniu, no i w kolejnym już właśnie gramy z Polonią Lidzbark i tutaj będzie naprawdę ciekawy mecz, no bo Polonia na pewno podbudowana zwycięstwem nad Stomilem właśnie w sobotę.
No, natomiast no gdzieś myślę, że Polonia mimo wszystko, no to patrząc na jej kadrę, no to w pewnym momencie naprawdę słabo się prezentowała, no bo początek gdzieś sezonu mieli naprawdę fajny, natomiast z każdym meczem było już coraz gorzej, tak szczerze, bo tam no naprawdę e, trochę wpadek mieli w ostatnim czasie, no potracili naprawdę no punktów, no i patrząc też na to, że no mają naprawdę fajnych piłkarzy, tam typu Jan Sienkiewicz, jak Mateusz Kozimski, to równi po prostu piłkarze, na przykład Szymon Szałkowski, który przecież jeszcze dwa lata temu przecież grał tutaj u nas, jeszcze w trzeciej lidze przecież, no to też w sumie warto wspomnieć, że właśnie Szymon tam gra. Oprócz tego, no to też kilku innych piłkarzy, no bo tam na przykład Cezary Sobolewski, którego pamiętam jeszcze z czasów Motoru Lubawa, czy też Markusowicz, którego też pamiętam jeszcze z czasów gry w Olimpii Olsztynek. No, ogólnie trochę jest tych piłkarzy ciekawych, no bo tam też i na przykład Rafał Maciążek, który mógł trafić do nas no prawie sześć lat temu, jeszcze w czasach trzeciej ligi. To był ten sezon, w którym wtedy awansowaliśmy przecież do drugiej ligi. No, oprócz tego też takich piłkarzy, no to tam jest Jakub Kanclerz, który też u nas był testowany. To było cztery lata temu, jeszcze w drugiej lidze. To pamiętam właśnie, że Kuba tutaj u nas był testowany wtedy, natomiast ostatecznie trafił do Znicza Biała Piska. Oprócz tego z takich piłkarzy, czy ktoś tak jest z takich, no na przykład no z takich, no to Klaudiusz Krasa też na pewno ciekawy zawodnik, no bo pochodzący tutaj od nas z powiatu, też doświadczenie przecież w drugiej czy pierwszej lidze, no bo występy w takich klubach jak Olimpia Elbląg, Resovia Rzeszów, czy też Górnik Polkowice. Oprócz tego też z takich, no to na przykład Wiktor Preuss, też na pewno ciekawy zawodnik. No, był piłkarz między innymi Legii czy Piasta Gliwice, a oprócz tego też występy w drugiej lidze w Pogoni Siedlce, czy też na przykład trenował on jeszcze nie tak dawno w sumie, no bo jeszcze w zeszłym roku z Widzewem Łódź, z pierwszą drużyną właśnie, gdzie występował normalnie w drugiej drużynie, w rezerwach czwartoligowych jeszcze wtedy. Natomiast no, od ponad roku no to o, właśnie gdzieś występuje w drużynie z Lidzbarka.
No i tak, na sam koniec jeszcze wyróżnienia w sumie, no bo warto zrobić. No tak, no ja nie będę Michała wyróżniał drugi tydzień z rzędu, ani Nowika, no bo to też trochę by było słabe, gdybym ja drugi tydzień z rzędu wyróżniał tych samych piłkarzy. Natomiast no tak, no Piotrek Sikora na pewno za czyste konto, za parę naprawdę fajnych interwencji, a także za asystę. No i Mario Wiśniewski, który no w, w ostatnich dwóch meczach właśnie no to poprawił swoją formę, no bo już w Ełku naprawdę dosyć solidnie się prezentował, natomiast no z granicą no też naprawdę pozytywnie się zaprezentował. A właśnie, no i no, na pewno zasłużył na to wyróżnienie za to spotkanie właśnie gdzieś z drużyną z Kętrzyna. No ogólnie Mario w tym spotkaniu no podobał mi się dosyć, no bo miał naprawdę parę fajnych interwencji. Też pamiętam, że napędził minimum jedną akcję. No i co, no? Jeżeli chodzi o ten odcinek, no to by było na tyle, tak więc do następnego, trzymajcie się, narka.